Pięć sposobów, jak pozbyć się rozstępów. Jednym z zabiegów, które rekomenduję na usuwanie tego typu problemu ze skóry, jest zabieg z użyciem urządzenia, które nazywa się plazma. Efekty widać już po jednym zabiegu i są one naprawdę bardzo duże. Zabieg nie należy do najprzyjemniejszych, ale rekompensują na pewno odczucia bólowe efekty, które możemy zaobserwować po wykonaniu tego zabiegu. Drugim zabiegiem, który jest doskonały w przypadku posiadania rozstępów na ciele, jest między innymi mezoterapia igłowa. Tak, dobrze słyszysz. Ten zabieg świetnie rozwiązuje ten problem, jeżeli jest wykonany prawidłowo i używamy odpowiednich komponentów, a także specjalista wie, w jaki sposób oraz jaką techniką opracować rozstępy. Efekty widać już po jednym zabiegu i mogą być nawet o trzydzieści procent większe niż nasze oczekiwania. Trzecim zabiegiem, który będzie doskonały, żeby usunąć rozstępy, które mogą znajdować się w dowolnym miejscu naszego ciała, jest między innymi zabieg, który nazywa się radiofrekwencja mikroigłowa. Prawidłowo wykonany, a także w odpowiedni sposób daje spektakularne efekty na problemy, jakimi są rozstępy. Efekty również widać po jednym zabiegu, ale uwaga, nie u każdego one będą porównywalne. Co to oznacza? Że jedna osoba będzie miała efekty lepsze, a druga efekty gorsze. Jeżeli chcesz poznać pozostałe dwa sposoby, które są moimi faworytami, zostaw komentarz pod tym materiałem wideo, a zobaczysz kolejną część. Nie zapomnij zaobserwować profilu, żeby widzieć więcej takich materiałów.